Inaczej zrobimy. Zrobimy tak. Pokażę te Janseny. Pokażę tak, ręce. No witam wszystkich miłośników gołębi pocztowych i, i niepocztowych, wszystkich hodowców, jacy tylko istnieją w Polsce. Mówiłem tak, że pokażę jeszcze następne gołębie. Będą to gołębie, teraz pokażę gołębie Janseny. Wszystkie, ile ich jest. Później miałem zamiar samice, ale kurde, wszystko jest w wolierze, bo pada deszcz. No i kąpią się tam na tym. Także te samczyki pokażę, jest ich tutaj może dziesięć sztuk. Tak wyglądają u mnie gołębie Janseny. No, będę puszczał tu do tego gołębnika i niech se tam lecą. O. Tu jest następny samczyk Jansen. Nie ma się co za bardzo rozgadywać. Tak wyglądają gołębie. Tu jest następny samczyk Jansen. Jeszcze mają po dwa piórka, no jedno piórko do końca. I tak wyglądają u mnie te gołąbki. Nie będę się tu bardzo rozgadywał, bo zimno jest, deszczyk śmiga, wiatr wieje i pokażemy potem tu w gołębniku te samczyki. No.
Następny samczyk Jansen. Tam na poprzednich filmikach są te gołębie pokazane. No, pokażę tutaj mu oczko jeszcze. No, gołąb o przepięknym oku. No i co tu dodać albo ująć? Nic tu nie ma co dodać ani ująć. Gołąb jest przepiękny ptak. Czyściutki rasy, moi wychowane, po Jansenach przywiezionych z domu. Także tak wyglądają gołąbki u mnie Janseny. Następny gołąbek. No, gołębie. Takie ptaki są. Także wszystkie te, te Jansenki tu pokażę. Miałem, że samice też tu będą, ale samice uciekły do woliery, także samce pokażę. Następny gołąbek. No to jest w rodzinie te gołębie w szczepie są, także praktycznie wszystkie są jednakowe. No, mazany pstry gołąbek. No tu piórko. No tak wygląda. No i następny samczyk. Ten z białym piórkiem i ten to są bracia, czternasty rocznik. Następny samczyk, też Jansen. To jest syn tego y, mazanego, co po, y, przed chwilą pokazywałem, z jedenastego roku. Ten jest rocznik siedemnasty, bo jedenaście piór w skrzydłach. On jest siedemnasty rok. No gołąb, kurde. Zagląda do gołębika, tam chce uciekać.
Następny to jest ten samczyk, co tam był wystawiony. Dwaj bracia, po tych mazanych. On jest osiemnasty rocznik. To były wystawione do sprzedania. No ale w tym roku, jak będzie dobry kupiec, to będą jego gołębie. To jest następny brat tamtego. Też po tym mazanym, z bracie. No, rocznik osiemnasty. Też ten sam. No i on też ma po jedenaście piór w skrzydłach. <clears throat> Także uciekaj tam. No także chciałem tu jeszcze dopowiedzieć, o taką tutaj sprawę chodzi, że jest tu dziesięć tych samczyków, dziesięć samic niebieskich, jedna jest tam białolotka, no też nie, no niebieskie, Jansen wszystkie niebieskie i także dziesięć. Dwa na pewno, te co były pokazane, co mają po jedenaście piór, no to mogą zmienić właściciela, jak będzie ktoś chętny. Potem ten następny jest jeszcze z siedemnastego roku też. No i jak sobie ktoś tutaj coś wybrał jeszcze dla siebie, zobaczymy, to, to też może być taka sprawa, że, że ktoś się może nabyć takich gołębi. No tu jest pierwszy z tych młodych z tego roku. Z tego roku to nie są gołębie z pierwszego ani z drugiego lęgu. Późniejsze gołąbki. Jeszcze ma dwa piórka do rzucenia. To jest jeden z tych, ojciec jego jest tutaj ten z czternastego roku. Ten z białym piórkiem. To to jest jego syn. Tu już go nie będę puszczał, bo tu będą jeszcze inne gołębie, tam go puszczę. To, to ten gołąbek, nie wiem, które se tam wybierze, bo są trzy. Pokażę jeszcze te dwa następne. Ten ma akurat po dziesięć piór, ale tamte dwa mają po jedenaście piór chyba w skrzydłach. Zobaczymy zaraz. No tu jest następny. Też jest y, ojciec jego z czternastego roku, ten, ten drugi, co ma całe skrzydła niebieskie. No i ten ma tutaj po jedenaście lotek y, w, w skrzydłach. No, tu się mu jedno przykrzywiło, ale po jedenaście. Tu jest piórko. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Tego jednego. Także trzy pary jest tych z tego roku gołąbków.
No tu jest trzeci ten samczyk i on, on ma więcej, bo tutaj ma jeszcze trzy pióra do zrzucenia, ale też ma po jedenaście lotek. No jest taka sprawa, mieliśmy jeszcze dzisiaj więcej coś pokazać, ale nie ma szans. Leje na polu, to jest raz. Yy, połowa gołębi jest w wolierze i zostawimy to po świętach. Na razie to będzie pokazane, co jest, co my tutaj zrobili. No i także resztę po świętach. Pokażę jeszcze, jeszcze tam zostały gołębie od Rajmunda Hermesa. No klasa, takie piękne gołębie tam są. Tak samo jak wszystkie inne. No i później samiczki do tego. No z tych gołębi, jakby ktoś chciał, czy z tych czarnych, czy, czy jeszcze z tych hermesowych gołębi, tam są piękne ptaki i, i różnej maści, te, te łuskowane takie białolotki. No i zobaczymy. Ponad jeszcze tam filmik zrobimy, bo akurat teraz jeszcze tak jest nie za bardzo czas do tego dzisiaj, bo, bo te święta po świętach już dzisiaj ten dzień zaduszny jest, no i trzeba <clears throat> szybko to zrobić i jeszcze gdzieś uderzyć na, na cmentarze, po, pomodlić się trochę i jeszcze jakąś świeczkę dzisiaj zaświecić dla wszystkich. No to także żegnam wszystkich i, i zdrowia życzę dużo. Wszystkiego dobrego.